Dwa złote, dwustulecie urodzin Hipolita Cegielskiego, stop Nordic Gold, średnica dwadzieścia siedem milimetrów, masa osiem przecinek piętnaście setnych grama, nakład osiemset tysięcy sztuk, dwa tysiące trzynasty rok. Hipolit Cegielski, tysiąc osiemset trzynasty do tysiąc osiemset sześćdziesiąty ósmy rok, wybitny poznański przemysłowiec, jeden z najbardziej zasłużonych polskich działaczy społecznych dziewiętnastego wieku. Propagator pracy organizacyjnej, współtworzył podstawy polskiej samoorganizacji i nowoczesnego życia gospodarczego w zaborze pruskim. Urodził się w rodzinie drobnoszlacheckiej. Uczęszczał do szkół w Trzemesznie i Poznaniu. Po studiach filologicznych w Berlinie został profesorem poznańskiego gimnazjum Świętej Marii Magdaleny, którego wcześniej był uczniem. Jednocześnie uprawiał działalność naukową, wydając między innymi rozprawę o słowie polskim, a przede wszystkim naukę poezji. Kilkakrotnie wznawiany zarys teorii poetyckiej z bogatą antologią poezji polskiej. W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku w związku z rozbiciem rozległego niepodległościowego spisku władze pruskie nakazały profesorom przeszukanie uczniowskich stacji. Cegielski odmówił, co spowodowało utratę posady. Jako głowa rodziny musiał znaleźć inne źródło utrzymania. Założył więc w Poznaniu sklep wyrobów żelaznych, który oferował między innymi proste maszyny rolnicze, pługi, radła, wozy. Z czasem przedsiębiorstwo Cegielskiego stało się największą w regionie fabryką maszyn rolniczych, produkującą nie tylko na rynek miejscowy, ale także dla Królestwa Polskiego i Rosji. Jego wyroby były nagradzane na wystawach przemysłowych w Prusach i za granicą. Jednocześnie Cegielski angażował się nieustannie w działania o charakterze narodowym. W tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku redagował Gazetę Polską, organ prasowy ruchu polskiego w Poznańskiem. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym doprowadził do powstania Dziennika Poznańskiego, przez następne osiemdziesiąt lat jednej z czołowych gazet codziennych. Był filarem ruchu organizacyjnego w Polsce, Wielkopolsce. Jako wiceprezes przez lata kierował faktycznie Towarzystwem Naukowej Pomocy. Stał na czele Towarzystwa Przemysłowców i Centralnego Towarzystwa Gospodarczego. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku znalazł się wśród członków założycieli Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku przyczynił się do powołania, powołania w pierwszej w Wielkim Księstwie Poznańskim spółki kredytowej. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku stał się niekwestionowanym liderem społeczności polskiej w Poznańskiem. Już współcześni widzieli w nim nowoczesnego patriotę, człowieka, który potrafił z powodzeniem stawić czoła wyzwaniom swoich czasów.